Zadanie dziewiąte. Dane są trzy liczby a, b i c. Uzupełnij zdania. Gdy a plus b plus c jest równe minus 1 oraz a jest liczbą mniejszą od minus 1, to suma BC jest równa. No, w sumie jest równa. Dodatnia albo ujemna. No dobra, no to weźmy to sobie. A plus b plus c jest równe minus 1. No to jeżeli a jest mniejsze od minus 1, jeżeli to jest mniej niż minus 1, to tutaj, to czym będzie b plus c? Jeżeli tutaj będziemy mieć, załóżmy w sumie, można by było sobie wziąć jakiś przykład, bo mamy ocenić tylko dodatniość, czyli mamy, no dobra, minus dwójka. No to minus dwójka przeleci na drugą stronę, no to a plus b, jakie a? B plus c. B plus c, dwójka przelatuje, albo w sumie, dobra, dwójka przelatuje, czyli to jest minus plus 2. Minus 1 plus 2, no to BC to będzie jedynka. No i w sumie, jeżeli będziemy się bardzo, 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 bardzo zbliżać do tej minus jedynki, weźmy sobie minus 1 i 1 setną. No to będzie dokładnie to samo, ale jednak będzie minus 1 plus 1 i 1 setna. No to niewiele, ale dalej jesteśmy na plusie. Więc będzie po prostu liczba dodatnia. Gdy mnożenie a razy b razy c jest jedynką oraz a jest większe od zera, no to zmienię kolor i sobie to przepiszemy. A razy b razy c jest równe 1, a a jest liczbą większą od zera. A jest większe od zera, czyli tutaj jest plusik. No to b razy c jest w iloczyn. B razy c jest dodatni czy ujemny? No to skoro tu jest plus, to całe to musi być plus, żeby wynik nam wyszedł dodatni, więc to będzie odpowiedź C.